Hej, witam was w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj jest... Który dzisiaj? Eee.
Eee.
szóstego maja, poniedziałek. I piszą właśnie matury, więc my sobie jesteśmy na promenadzie razem z Filipem.
Hej.
I będziemy jeździć ja na y, wrotkach, on na rolkach. I musimy założyć je najpierw, więc odezwiemy się za niedługo. Jakiś czas już minął i my sobie trochę pojeździliśmy. E, zrobiliśmy krótką sesję zdjęciową z bańkami, które kupiliśmy sobie wcześniej, bo wypatrzyłam bańki, a ja lubię bańki i uznaliśmy, że zrobimy sesję zdjęciową. I e, nagraliśmy kilka ujęć do vloga. No i mam nadzieję, że wam się spodobają. I zaraz będziemy dalej jeździć. To tyle. Hej, witam was w drugim dniu tego vloga. Dzisiaj <laughs> siódmego maja, godzina dziewiąta i my już przejechaliśmy e, kilometr. I teraz sobie chwilę grzejemy się na słońcu. To, to chyba zdanie nie miało sensu. E, no i zaraz będziemy dalej jechać. Jest dziesiąta czterdzieści pięć, zrobiliśmy sobie przerwę i zrobiliśmy w sumie już cztery przecinek pięćdziesiąt pięć kilometra. I mamy podobne bluzy. No i zaraz będziemy jechać dalej. I, i słoneczko na nas świeci.